Kosy, kosy. Paweł bez kewa jesteś?
Co? Mam chyba, mam.
A Tomek bez kewa.
O kurwa, jak ja mam.
O, już robiłeś jajo. O.
Oj, pizda.
To się zaczęło.
Dobra, zaczniemy sobie potero, chuj tam.
Trudno.
<laughs> Paga w ogóle.
Dobra. <clears throat>
Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarniaj super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Na gnieździe, na gnieździe, na gnieździe jest gniazdo.
Za sześć, za sześć, troszkę
Za
Na gnieździe za
ojechane.
sześć, za sześć i na, na gnieździe, tak.
sześć.
Ja wychodzę z tej M T, z tego M T W.
Mhm. Dobra.
Po headzie na gnieździe, po headzie na gnieździe.
Dwóch od noga jest. I gniazdo schodzi w dół. Gniazdo jest już na dole.
Mhm.
Gniazdo. I M T W.
Stary!
Za sześć, no.
No nie, s- obici.
Nie wierzę w to, kurwa.
Aj,
Kurwa, takiego heada dałem.
No dwanaście H P miał.
gdyby się udało ci tam, Tomek, zamknąć tego typa y, za sześć, to byśmy ich rozjebali.
Znak.
A i patrz od nogę.
Znak. Nie wiem, jak chłopa nie zabiłem. No to jest, bo to jest pago.
Dobra, to jest zwierzyna, kurwa.
Jeden ma zero jeszcze, ja cofam, idę do Saja.
A gdzie on był?
Tak. Ja poczekam i daję spod jaja flesza i wychylam.
pięć sześć będzie gdzieś Saju.
Tylko dajcie znak.
No.
Spalili mnie. Na razie, nie mogę.
Za be... Za besem, za besem last.
No i to ten z szóstki.
To był za besem.
No i wyjdźmy na niego razem. Ja, ja wychodzę Elkę.
Daj może, Paweł, jeszcze moment. I wychodzę teraz ja.
No to ja... Za besem był.
Podjedź z ścianą może.
Leży.
Nice, Paweł.
I elegancko mamy ich.
Daj flash, daj flash.
Patrzę za sześć, za sześć nie widzę, za sześć nie widzę. Ej, podjechał wam Elkę.
Poleciał.
Leży.
No.
Pal szóstki.
On ma skauta jeszcze jak coś.
W S, scout w S C był.
Saju, idę, idę na małą, idę na małą, wiesz, Saju, poczekaj.
Idę na nogę. Albo nie, idę z tobą. Idę z tobą na małą, chuj.
Dobra.
Albo nie, zostaję w walce, chuj. Dam ci flasha na wyjście, Tomek. Ty, flashuję raz, Tomek.
Na szóstce.
Nie wiem, dałem mu dziewięćdziesiąt dwa H P.
Szkoda, że, szkoda, że Olofa nie patrzyliście, no.
Gniazdo, uwaga. I on, bym, on z odnogi mi zabijał, może być stary.
Spojrzę ci. O, bo to Piotrek, nie zapomniałem.
Nice.
Nice.
Jeszcze w S C podsadzony jeden.
Cyce, cyce.
Patrzę C C, leży.
Leży. Nie wiadomo.
M T W, sprawdzę.
Sfejk, sfejkuję plant.
Dobra.
Podnoga.
Pod nogę.
Wnęka. Plantuję na... Nice.
Nice, fajny Saju.
Proszę od nogę, że ktoś tam jest. No, o dobra, elo.
Buchelka leży.
Chyba to jest mocny zawodnik. Idę od draby z bombą.
Sandwich.
Kanapkę chyba widziałeś? Czy to jest stary?
Kanapka, kanapka.
Nice, Paweł. Odciąłem.
No.
Leży mołotow.
Jeden gdzieś przy piątce, tu koło mnie.
Za piątką, za piątką. Jestem na starym.
Ale u mnie?
Snak z, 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 z...
Co?
Ściana, ściana, ściana i za sześć gdzieś. Ściana w besie.
Piątka leży.
W besie, w besie jest. Nice.
Kurwa, nie mogłem się wysłowić. Blisko, ty.
Mhm.
Wydaje mi się, że mnie podjeżdżają też tutaj.
Ale na blisko.
Podjeżdża mnie.
Dużo.
Podjedzie.
Nice.
Leży.
Oj, smoke, smoke.
O, ci dał heada, kurwa.
Na szóstce jeden, na szóstce!
Idę z tobą, idę z tobą sobie. Chcesz kałacha, czy ja pograć? Flashuję ci na wyjście, ty.
Nie, nie. Ja to mam full control. Nie wiem, czy nie sandwich.
Okej. On miał skauta? Nie widzę sandwicha u ciebie.
Ta na, szóst na szóstce był. Na...
Nie. Schowaj się, schowaj, ja plantuję.
To pięć, sześć, takiego.
Tak. Widzisz go gdzieś?
Dojeżdża. I ma Bonda.
Nice.
Nie, piąt, pięć jest chyba. Pięć podjechał. Pięć, no. Jezu, w biegu mi zdaje.
Tomasz, idę do ciebie, wiesz? Pokminić.
Odnoga scout. Prawo śpię.
Nice. Jest M P dziewięć jest na M T W. I M T W może mieć kałacha też mojego ewentualnie.
Leży odnoga. Ja lecę na stary sej, możesz sobie tylko zostać, ty.
Leć, leć, no.
Jest, jest B S, B S, B S.
Czek poczekajmy, co, Tomek?
Tak, ja czekam na starym. Nie widzę go, mógł podjechać w sumie piątkę, ale...
Ja pa- nie, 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 ja patrzę, nie podjechał.
Widział wszystko. Musi być w B S-ie.
No to na cycku stoi, albo chuj wie.
Mhm, ja czekam. Chuj, mamy dużo czasu. Kto to został?
Widzę.
Izak, no na luzie.
Kurwa, czekaj, bo mi nos swędzi, muszę się...
Dobra.
Dobra, czekaj. Okej.
Sprawdzę ci M T W.
Mhm, podchodzę.
Idę z tobą w sumie ty. No i elegancko.
Nie. Paweł. Oj, Paweł.
No co ci powiedzieć, Pop, no.
Kurwa. Wyjebany bez mydła. Dasz mi Tomasz jednego? Jedną kałacha? <laughs> Wiedziałem, że... Ale, ale jak to kurwa?
<laughs> Jak on to sprawdził taki coś?
Ja byłem na besie.
<laughs>
<laughs> Idę znowu drabę.
Refleks tygrysa, dobrze. Ja nie mam.
Nie ma, nie wiem czy to
Kurwa.
Znowu drabina. Albo mi się zdawało.
Na piątce, ja wyszedłem, byłem już elektryk.
Okej.
Wyskoczył, mówisz?
Git.
Leży za pięć.
Nice. I on, on mi smokował od nogę, ty.
Ja wracam do ciebie, wiesz?
Mhm.
Dobra.
Ja mam zero.
Elkę wszedł, zagapiłem się na radar.
Chujowo.
O!
Nice. O kurwa, jaki zespół.
Jak mu wykurwił! Ho!
Mamy ten mecz.
<laughs>
Na trzynastu H P taka pizda. <laughs> Ale ładnie tam wyjechałem, co? I zakaz besa strąciłem w ogóle.
Ładny, ładny.
Dwa Polaki. I Nate.
Mogę ci podjeżdżać Elkę.
Ta, podjechał.
Zgasił się we drabinie.
Ja czekam na odnodze, mam smoka. Nice i czekajmy teraz, czekajmy.
Leży.
Możesz powiedzieć już.
Wchodzę na worku.
Już wejść pobieg, no.
Za sześć jest. W naszej L C, w naszej L C cofa, rzucę sobie smoka chyba na pyrę.
Tomek czat.
Belki, głęboko w elce naszej.
Ta.
Plantuj na, na, na ścianę może.
I draba, draba!
Plantuj, plantuj, plantuj sobie. Zero ma, za pięć, za pięć.
Ma zero. Oj.
Oj.
No nie, chyba. Mogłem za B S-em plantować, nie?
Kurde. Kurde.
Jak powinniśmy stać według was, bo ja w sumie nie wiem.
Też nie wiem, w sumie, tak różnie, no.
No jeden L K, jeden ten.
Zależy co mamy. Ja, ja będę gdzieś tam podjeżdżał rejony Elki, myślę, tam się tam strzelał.
No, jeden sandwich, jeden odnoga, jeden bez.
Ta, koło sandwicha grał, no.
To ja L K, tak?
Albo jak ktoś chce do
B S ma być. Flash?
Olof, Olof.
Tak, Olof dwóch przynajmniej.
I mała?
Mały nie widzę jeszcze. Widzę jeszcze.
Leży Olof, jeden.
Nice.
Dwóch Elka, dwóch Elka.
Dał mi heada na biegu.
I onoga.
No nie. Kurwa, daliście coś komuś?
No ja tego co zabiłeś.
A.
Ja dostałem insta tapa z Digla.
Czysto od noga.
O, M T W. Dwóch ma zero, dwóch ma zero. Dwóch ma zero. Zero ma tamty, zero ma skauta.
Gdzie był?
L C był, L C był kiedyś.
Ściana, kurwa.
A on ma dwa H P. Nice, Saju.
Nice, dzięki Bogu.
Smokuję draba od razu.
Mogą exploit grać teraz, jak się wygrali.
Olof jeden, Olof.
Flashuję.
Olof jeden biegnie. Uwaga, M T W.
Mhm.
M T W. No.
Kurde.
M T W, M T W las Saju.
Ja go objebałem troszeczkę.
On weźmie sobie M K z odnogi.
A on paki nie ma też. Ale mnie zrobił.
Nice try.
sześćdziesiąt siedem mu dałem, no nie.
Nice.
Leży Olof.
Uważaj Tom, zachowaj.
Ej, dwóch L K, dwóch L K.
Daj czas, daj czas. Rzućcie.
Ja jestem pod gniazdem.
Macie flesza?
Nie.
Zabijam zaraz.
Po headzie, po headzie jest Olof i jeden pięć sześć. I pięć sześć był, pięć sześć.
Kurwa.
Ja cofam do eski.
Widzisz go gdzieś?
Nie, nie. Staram się znak zmapować.
To jest Pago, nice.
Dobra, dobra tam.
Nice.
Co on robi?
Elegancko, walimy ich. Oni powinni być mało z hajsem, oni na Galila też jeżdżą.
Ja pierdolę, jakie tam tarapaty były, ty!
<laughs>
Nice, Paweł.
Widziałeś to? Jaka salwa?
Luźno, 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 no.
Kurwa, Tomek, aż się przestraszyłem, nie?
Mogę Galila dać tylko.
<laughs> Ej, daj mi tego Galila, daj mi to. Się pali tam, zero ma.
Leżem to było.
Leży.
Nice. Elka wyszła, jeden za sześć jest gdzieś.
Nice.
Leży Olof.
To chyba... I...
Uwaga od nogę ty teraz.
Chyba... Ja nie wiem, czy to nie był ten L K.
Albo mało.
Właśnie.
Jest pięć sześć, pięć sześć.
Ja go już obtaczam.
Super.
Nice.
No, trochę go tam przesiałem.
Chowam się
Mam flash, jakbyście gdzieś chcieli, nice saju.
Nice. Draba może wyjść. Draba może wychodzić. Odsmokował mnie.
Uważaj od nogę w nękę tylko.
Draba może wyjść.
Leży draba.
Las, las. On kiedyś był na odnodze, nie wiadomo gdzie jest teraz.
Nice. Flashuję stary. Dobra.
Nice, ale heady saju, ty.
<laughs> Saju to ich taki jebie.
On saju, wiesz, on sobie
No kurwa.
Z gumy.
to sto procent.
No. Wiesz jak jest, Tomek, nie?
No.
Motywacja. Ale poszli. Nice!
Saju jeden na jeden, on flashował, on flashował, był.
Nie ma, nie ma,
Uuu,
Nice!
nie ma nic. Nie ma chyba leży.
pięknie, pięknie, powik!
Od nogi nic nie ma, macie tylko Elkę i drabę.
Piątka!
O kurwa.
Kurwa.
Daj, daj.
Jeszcze jeden draba.
<laughs>
<laughs> Ale smoka dali, ty.
Ale co jest?
Dobra, elegancko.
No i co? No łatwo chyba, co?
Wygrane.
Chyba łatwo, co?
Orani, z Orani powiem tyle.
Łatwiutko, łatwiutko.
Chciał pevor, to ma.
No chciał, to ma, no.
No.
No pevor pewnie...
Nie graliśmy, co?
Myślę, że pevor, pevor nie, nie ten, nie przewidział jednego.
Co? Czego?
Że Mate, Mateo piątkę zakręci.
<laughs> No to już pionę stracił.
Że trójkę zakręci?
No niestety, ciężko było, no kurczę. Zabrakło trochę Mateusza w tym meczu, no.
Fajnie Mateusz w C T grał. <laughs> Dostawał heada i uciekał.
Cóż no.
<laughs>
No, to była taka runda.
Ale zaczę... Ale za, za,
Dwie mapy zabijałem, już trzecią nie starczyło pary.
ale zaczęło się już od pistoletówki, Mateusz, tam heada też dostałeś właśnie.
No, zabrakło siły.
No, też spierdałem po tym headzie.